Się to, nagrywa się to, sorki, bo ten durny fraps ma jakieś opóźnienie czasami. Ultima Underworld dwa i znalazłem takiego murzyna. Mokpo, może kojarzycie? Właśnie ze świata numer P trzy, nie, trzy, trzy. On jest za, zamotany, bo on myśli, że sen to rzeczywistość, a rzeczywistość to sen. Zaraz zobaczymy, pogadajmy. Kim jesteś? Mam wrażenie, że skądś cię pamiętam. Jestem Rafał i ciebie pamiętam. Ty jesteś Mokpo, szalony. Mokpo szalony? Czasami śnię o takim człowieku. Ależ koszmar. To nie, to nie sen. To tak, tak naprawdę jesteś Mokpo. Ja? Ten wretch? Nie wiem, jak przetłumaczyć wretch? To niemożliwe. Mm. To jest tylko sen, który czasami mam. Moje imię to Mokpo Potężny. Nieustraszony przy... Nieustraszony. Nieustraszony. Ale naprawdę cię spotkałem, przysięgam. Bez wątpliwości. Eee, łatwo tak... E, łatwo mówić o rzeczach, które się śnią. Ciekawe, dlaczego dwójka i trójka się powtarza ten sam dialog? Dobra, nie będę się tego pytał. Kim ty jesteś więc? Jestem Mokpo Potężny. I witam cię w tym świecie. Piękny, prawda? Jego mieszkańcy są tacy przyjaźni. Piękny? Przecież straszny. Eee, mało appreciation e, dla tych groteskowych cudów, proszę pana. <laughs> Nie wiem, że to durnie brzmi jak te angielskie wstawki, no ale czasami jak wolę już powiedzieć po angielsku, niż myśleć pół minuty nad dobrym tłumaczeniem. Powinieneś lepiej się wykształcić, znaczy pouczyć. Jak już tutaj jesteś, to lepiej yy, odwiedź Czerwone Piekło. To jest naprawdę ciekawy widok, jeśli nie boisz widoku krwi. Ewentualnie Cerulean Plains mogły być w twoim typie. Um, co tu można mu powiedzieć? No, do piekła. Nie. Jak wejść do tego piekła na przykład? Drzwi są za tobą, przyjacielu, ale nie zawsze one prowadzą w to samo miejsce. I co, zniknęło nagle? A, nie chcę mi się z nim gadać, bo jest powalony. Tak delikatnie mówiąc.
Nie mam ochoty z nim gadać. Wolę sobie poeksplorować, bo... O, kurde, demon, jasna cholera, nie spodziewałem się tego. Niedobrze, aczkolwiek... Eee, cienias. Przy moich umiejętnościach... No problem, poważnie. Orzesz mordę, nie spodziewałem się, że tylko cztery ciosy wystarczy na tego kolegę. Dobra, i teraz... Co to jest? O, i tutaj mam właśnie to brain cre... Kurde, i to mnie atakuje. Dwa nietoperze, znaczy nietoperze. Ciach. Co to kurde jest to zielone? I czy to może... Czy to w ogóle jest potwór? Czy to jest tylko... Hostile fish, to naprawdę jest potwór. A niech mnie, pierwszy raz coś takiego widzę. No nic, spróbuję wejść do tego teleportu na przykład. O jest, udało się. Trafiłem właśnie w to miejsce, które miałem. To jest to piekło niby, tak? Ale mam farta, bo mam tą całą wspaniałą... O, rzecz, kurczę, momencik, momencik, dałeś kamizelkę. Ja pierdzielę, jak szybko! <laughs> O mordo, to było szybkie. Dobra. Podejście trzecie do tego świata. Ile, że tam razy będę ginął, co? Mówię, że to jest głupi świat, nie podoba się. Znaczy, no... Zdeczka zakręcony. Tym razem już owdzieję tą kamizelkę. Gdzie ona? Dobrze. Zastanawiam się, bo tutaj jest na przykład... A mógłbym sobie tutaj zrobić ciach. O, uda się. Kurde, w sumie niepotrzebnie, jak już tam byłem do tego czerwonego, to mogę tam pójść, a nie teraz sobie je, jeszcze inny się... Bo tutaj mówiłem to, czy nie mówiłem? Każdy kolor odpowiada jakiemuś tutaj jednemu obszarowi, do którego się później trzeba dostać. Teraz jestem w żółtym obszarze z kolei. Co to jest? Labirynt. Autentycznie labirynt. Jeszcze dodatkowo, co ciekawe, gra mi przecina. Ultima Underworld na tu dwadzieścia pięć tysięcy cykli ma. Jeszcze mi przycina. Czelność. Cóż, wymagające, normalnie wymagająca gra. No. Mówię wam, nie pójdzie wam na współczesnych komputerach. Ale muszę co, co tu mam zrobić. Jak będzie źle, to zacznę stosować sztuczkę, czy sztuczkę, że tak powiem, system przyklejenia się do prawej ściany. Chyba tak zrobię. Może jak w środku to będzie wyjście z tego. No ja pierdzielę, no ja... I trafiłem w to samo miejsce, nie? Nie. Dobra, to ja może na przykład zaśpiewam coś, albo... Bo wiecie, tutaj labirynt jest. Co, co tu można oglądać w sumie? Ściany złote. O, coś znalazłem. Ciekawe. O! No dobrze. Można powiedzieć, że jest postęp? Oj, słyszę jakieś dźwięki.
To jest naprawdę dzi... Znaczy tak. Orzesz, moment, coś już miałem powiedzieć, ale co mnie atakuje? Eee, o, Brain Creature. Bardzo fajnie, bo właśnie ciebie szukam, żeby cię zabić w sumie. Chyba. Ciekawe, jaki twardy to jest. O, kurczę, to ma być twarde. Dostałem to, co potrzebuje ten jeden koleś. Dwie gałki oczne, także no całkiem przypadkiem. Załatwiłem jedną sprawę przynajmniej, nie wiem, czy to jest konieczne, ale dobra. Hmm. Mówię wam, że jak zabiję... Mówiłem tak. Jak w świecie numer dwa się zabije takie potworki, no to ma się, że tak powiem, lekko przerąbane. Zaraz, ja tutaj byłem. Aha, bo ja tutaj na górze jestem. To jeszcze wyżej powinien się dostać chyba. Spróbuję, zobaczymy, gdzie to mnie dos... Gdzie to mnie... A nie, to kiepsko, bo tutaj... Hmm. To nie jest chyba dobry pomysł. Hmm. Mógłbym spróbować użyć na przykład czaru wysokie skoki i tam skoczyć. Nie, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Zdam się na razie jeszcze na trochę eksploracji, więc... Naprawdę nie mam pojęcia. No, czy, no bo co, to po pierwsze nie ma na mapie tego. To jest problem. Tam już byłem, dobra, to już wiem. Mógł sobie, kurczę, tutaj zaznaczać coś, chociaż... Hmm. A to spróbuję pójść tędy na przykład. Będę się teraz trzymał po, po prostu prawej strony, ponieważ... O, tutaj nie było mnie chyba. Teraz pytanie, gdzie pójść? Tutaj czy tutaj? A tutaj to jest właśnie to miejsce... O co chodzi z tymi takimi uderzeniami? Czy to jakiś znak? No nie wiem, co to może być. Flash. To jest tajemnicze, bym powiedział. Dobra, eksploracja labirynt. No dobra, to sobie poeksplorowałem wielce normalnie. I co teraz, ludzie? Co teraz, ludzie? Mam tylko jeden pomysł. O, i teraz się zgubiłem jeszcze na dokładkę. Ja pierdziu. Tun, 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 tun. Może wymyślę jakieś słowa na tą melodię. O, właśnie tędy mam iść. I... A nie, na tą melodię już nie wymyślę słów, no niestety. I... Wysokie skoki. Ale wątpię, żeby to był dobry pomysł. Och, jak to pięknie wygląda, to jest wygląda po prostu słodziutko. Ciach, ciach, to jest oczywiście tylko... Kurka wodna, nie mam pojęcia, czy to jest... Co ja mam zrobić tutaj? Spędzę tutaj dwadzieścia odcinków, sorki. No, dobra. Dobra, ale zrobimy test. Znaczy ja zrobię, uwaga. O, ale to, to się da zrobić. Znaczy to, to się... To jest wykonalne chyba nawet.
O, haha! Magia jednak, kurde, magia to magia. Udało się i zaraz zobaczymy niby co tu się znajduje w ogóle. Co to w ogóle ma być? O co tu kurka wodna chodzi? Czy ja tutaj powinien się znaleźć w ogóle? Szlag, no no, <laughs> kurkę, kur, kurde, kurde, kurde. Hmm. O, spadniesz, chłopie. Ale nie, no chyba mogłem, bo tutaj jeszcze są kolejne jakieś takie... Znaczy, o, tutaj mnie nie było, bo tutaj widzę inny rodzaj ściany. Ja pierdzielę, labirynt, masakra. Myślałem, że tamte labirynty w akademii to było labirynt, a, a to nie ma w ogóle porównania, no. Masakra! A może to zrobić poza wideo? No nie wiem, co ja tutaj mogę, coś mam znaleźć. Znaczy, ja stąd nie mogę wyjść teraz. Ale o co chodzi, dlaczego ta ściana jest taka inna? Jak tam czas? O, koniec. A tutaj jest wejście na górę, a jakby... Ale że jestem jednocześnie pochłonięty tym labiryntem, koncentruję się... Czy ja cały odcinek zrobiłem tutaj? Nie, chyba, chyba na początku jeszcze będzie indziej. A teraz mam wysokie skoki, nie? Jak wysoko doskoczysz? U. Kozak. No i, a, już teraz już się skończyły. Dobra, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Ultima Underworld. No nie wiem, jak to będzie z tym głupim labiryntem. Pomyślimy. Ja pomyślę. Na razie.